Cześć, witaj. Każdy z nas wie, że ustawienie głowy w nadmiernym protrakcji, czyli ustawieniu, wysunięciu głowy do przodu jest niekorzystne, ale pytanie dlaczego? I w tym materiale wypunktuję poszczególne problemy, które mogą wynikać właśnie z takiego ustawienia głowy. Zacznijmy od samego bólu. Gdzie najczęściej będzie występował ból? Środkowy odcinek szyjny, dlatego że te segmenty ustawiają się w nadmiernym wyproście. One fizjologicznie, segmenty między C cztery, C pięć a C sześć mają najwięcej wyprostu. Natomiast takie ustawienie powoduje, że tego wyprostu jest jeszcze więcej, co jest prostą drogą do dyskopatii na tym poziomie, czy podrażnienia nerwów, mięśni czy więzadeł. To jest troszeczkę tak, jakbyśmy mieli jedno koło niedokręcone w samochodzie i ono nam zaczyna uderzać o jakieś inne obszary, po prostu jakby wychodzi poza taki swój fizjologiczny zakres ruchu. Tutaj także z tym obszarem często wiąże się to, że pacjenci zgłaszają ten, nie tyle ból, co takie uczucie przyłamywania albo uczucie obawy przed wykonaniem ruchu wyprostu, czyli odchylenia do tyłu, co także jest, wiąże się właśnie z tym, e, z pojawieniem się niestabilności w tym, w tym miejscu. Przechodząc wyżej, mamy obszar podpotyliczny i tutaj często także będzie ból wynikał z tego po prostu z podrażnienia mięśni. Mięśnie w tym obszarze są skompresowane, mają bardzo mało miejsca i teraz jeśli mają mało miejsca, to są, niedo, to są zwyczajnie w świecie niedokrwione i same z siebie mogą prowokować ból, ale dodatkowo przechodzi tędy chociażby nerw potyliczny większy, który częściowo unerwia nam czuciowo głowę, więc mogą pojawiać się napięciowe bóle głowy, które charakteryzują się tym, że mamy ból albo po prawej, albo po lewej stronie głowy. Kolejne rzeczy, które będą się wiązać z tą nadmierną protrak- protrakcją głowy, to pogorszenie wzroku albo pogorszenie akomodacji, czyli jakby gorsze przystosowywanie się do widzenia z daleka, do widzenia z bliska, a to także najczęściej będzie się wiązać właśnie z napięciem w tym obszarze podpotylicznym. Kolejną rzeczą, już może troszeczkę rzadziej występującą, mówimy to już w takich skrajnych przypadkach, to będzie zmniejszenie przepływu krwi przez tętnice szyjne i tętnice, i tętnice kręgowe. Mówimy to raczej o osobach, które już mają problemy z tym, u których w badaniu dopplerowskim wyszły, mm, wyszły zaburzony przepływ, które mają na przykład dużą miażdżycę, więc tutaj w takich przypadkach to ustawienie także może nam jeszcze dodatkowo trochę zaburzać, zaburzać przepływ krwi. Kolejną, kolejną rzeczą będą problemy z obszarem stawów skroniowo-żuchwowych. Dlaczego ten obszar? No, często jest pomijany, jakby, jeśli mówimy o prawidłowej postawie, a z tego powodu, że jeśli wysuwamy głowę do przodu, to mięśnie nadgnykowe, mięśnie podgnykowe, w skrócie mięśnie, które biegną pod żuchwą, powodują to, że są mocniej napięte i chcą naszą żuchwę obniżyć, tak by chciały otworzyć usta. Oczywiście nie siedzimy wtedy W ten sposób tylko usta mamy zamknięte, ale mamy je zamknięte przez to, że mamy wytężoną pracę chociażby mięśni żwaczy czy pozostałych mięśni, które zamykają usta. A wydłużona praca ich jakby bez powodu, tak, bo nie mają, jakby nie powinny pracować w takim zwiększonym napięciu przez tak długi czas, może powodować to, że pojawią się jakieś pierwsze objawy zaciskania, zaciskania zębów, ale także to może powodować wysuwanie się żuchwy do przodu, co jest dość mocno obciążające dla krążka, dla krążka stawowego, który znajduje się w stawie skroniowo-żuchwowym. Może także przyczyniać się chociażby do jego podwichania i potem być przyczyną takiego nieprzyjemnego, a czasem także bolesnego klikania. I na koniec bardzo ważna rzecz, wysunięcie głowy do przodu. Na początku mówiłem, że może powodować nadmierną ruchomość w środkowym odcinku szyjnym, ale równocześnie może nam znosić, rucho- znosić ruchomość w górnym odcinku szyjnym kręgosłupa i także w tak zwanym przejściu szyjno-piersiowym, czyli połączeniu kręgosłupa szyjnego i piersiowego. Wtedy najczęściej będziemy mieć ograniczenie zakresu ruchu kręgosłupa szyjnego do zgięcia, czyli w tym kierunku, pochylenie do przodu i w zakresie rotacji w prawo i w lewo. A to z kolei wiąże się z zwiększeniem kifozy w odcinku piersiowym. Wtedy, gdy mamy tą kifozę zwiększoną, wtedy czym dłużej jakby nasz organizm przebywa z zwiększoną kifozą, tym my dążymy do coraz większego zamknięcia. Czym dążymy do coraz większego zamknięcia, tym trudniej nam jest z tego wyjść. Czyli nasuwa nam się jeden wniosek, czym dłużej przebywamy w tym ustawieniu, tym te konsekwencje najprawdopodobniej będą coraz bardziej poważne, coraz bardziej dokuczliwe i tym dłużej będziemy musieli z nich wychodzić. Więc jeśli masz pracę, szczególnie jeśli masz pracę siedzącą, i to mówię zarówno przy biurku, jak i również w aucie, to zwróć uwagę, jak jest ustawiona Twoja głowa, bo z głowy, od głowy zaczyna się wiele różnych problemów. Jeśli jeździsz autem, to wykorzystaj zagłówek, on po coś tam jest. Tyle na dzisiaj. Dzięki za Twój czas. Do zobaczenia, do usłyszenia.